Cześć, witam serdecznie, z tej strony Marcin. W poprzednim odcinku robiliśmy quest u takiego NPC-ka tutaj, jegomościa. To jest właśnie on, Karit. I zdobyliśmy przez to możliwość podróżowania do wielu, wielu miast. Nie musimy korzystać z usług tego jegomościa, który nas tylko może dowozić do Liberty Bay. Tylko sobie teraz będę biegał do tego pana. I jaki jest kolejny krok? Kolejnym krokiem jest to, że będę chciał zacząć quest, misję pierwszą, Something Rotten, czyli coś spróchniałego, tak można to tłumaczyć? Bądź inaczej coś zgniłego. I musimy się udać do NPC w pałacu Yalahar. On jest tutaj. Tu na górze jest crowbar i on by mi się przydał. Dobrze, i zaczynamy misję. Piszemy do niego cześć, a job, mission i potwierdzamy tak. I jeszcze raz wpisujemy, że chcemy mission. I dostaliśmy od niego misję. Więc ten NPC mówi, że jest zarządcą Yalahar i że ma mnóstwo różnych problemów w dzielnicach tego miasta. I on chce od nas pomocy, tak, żebyśmy mu pomogli. No i kiedy wyrazimy zgodę na pomoc, to on i tak nam powie, że nie może nam powierzyć wielu problemów i są to sekretne problemy, aczkolwiek jeżeli wykonamy dla niego pierwszą misję dobrze, to wtedy on nam zaufa i nam może dać kolejne misje, które będziemy mogli od niego wziąć, czy to w dzień, czy w nocy, o każdej porze tibiańskiej. I kiedy pytamy się go o pierwszą misję, to on nam mówi: mam nadzieję, że ta misja cię nie wystraszy.
Bo to będzie misja w sieci kanalizacyjnej. No i że tam jest problem pogarszający się, więc trzeba temu podołać. Oczywiście do tej misji będzie mi potrzebny łom, który leży tutaj na dachu. Pewnie specjalnie to jest tak zrobione, żeby ten łomik tam leżał, a my żebyśmy nie mogli się do niego dostać. Więc muszę pójść do skrzynki depo i zobaczyć, czy ja mam taki łom. Ku mojemu zdziwieniu okazało się, że mam takowy łom w depo. Więc mogę podążać do kanalizacji pod Yalahar. Tutaj jest studzienka, klikamy w nią i szukamy odpowiednich punktów. Ja mam na małej mapce zaznaczone takie plusy, xy. To właśnie tutaj będziemy używali łoma. Teraz klikamy na łom i jest napisane, że zostało zaliczone. I lecimy do następnej lokalizacji. I mamy kolejną lokalizację. Używamy łoma. Pojawiło się 3 szczury. Zauważcie, że na ziemi tutaj leżą różne śmieci, takie jak skórki z bananów, czy jakieś czaszki, zepsute mięsa. Ciekawe, czy da się to przesunąć? Da. Nawet da się to zabrać do plecaka. Dlaczego mówię o tym? Dlatego, że to skórka z banana bądź jakieś szczępki ryby mogą się przydać do innych questów. I teraz muszę pójść do górnej lokalizacji, do dwóch miejsc. I tutaj nie wiem, czy nie będę musiał wyjść na powierzchnię i dopiero zejść kanalizacją, która jest na północy Yalahar. Znalazłem studzienkę na północy Yalahar i blisko niej jest lokalizacja naszego questu. I używamy Oczywiście lecimy do następnej lokalizacji. Żeby wejść do następnej części, musiałem się udać troszeczkę na zachód, co przyspieszyło bardzo moje poczynania. I używamy tutaj. I teraz udajemy się z powrotem do pałacu. No i oddajemy pierwszą misję. Piszemy witaj, mission i jest. I quest został zaliczony. Także w tym odcinku tyle i w następnym odcinku będziemy robili misję drugą. Do usłyszenia, na razie.